Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z Gaenali, ponieważ słuchajcie, dzisiaj znaleźliśmy taką fajną gierkę na itch.io, która nazywa się Pikwip?
Dzień dobry. Pik whip.
Pikwip?
Ciepłyć.
Pip, pip, Pikwip.
Pip whip.
Ogólnie chodzi o to, że mamy tutaj jakieś...
Przepraszam bardzo, dlaczego ty jesteś tym bardziej uroczym?
Znaczy, ja jestem, żeby nie było, ja jestem ten z pomarańczową twarzą,
To nie jest pomarańczowy, to jest różowy.
a Gaenali jest jakimś niebieskim jednorożcem, czy cokolwiek to jest.
Ja wolę być tamtym, powiem ci szczerze. Gdybym miała możliwość, to bym sobie wybrała tego ładniejszego oczywiście.
Okej, ale co my tu robimy?
To jest whip, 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 whip.
Pikwip, pip, pip, pip.
Poczekaj, ja jestem whip, a ty jesteś pip?
Aha, poczekaj, czy to... Aha, ty mnie będziesz teraz ciągnęła po...
Tak, chyba.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Może ty musisz tutaj również wejść.
Hop, hop, dobra, dobra.
Okej. No i dawaj, ale...
Hop.
O nie, o nie, o nie, dobrze.
O nie.
Poczekaj, bo ja naciskam spację przez przypadek. Nie.
O nie. Ho, jestem.
<laughs> Przepraszam, czy ktoś w ogóle wytłumaczy, dlaczego wyglądasz jak czajnik?
Zapraszam. Jestem, może jestem czajnikiem z twarzą. Masz jakiś problem do czajników?
Nie, przepraszam, to zabrzmiało źle, ale...
Jesteś czajniko-rasistowska?
Nie, przecież... Wracają.
Chwila!
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, patrz, patrz, patrz.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Stój, stój! Zobacz.
Przepraszam bardzo, co?
Zobacz, ty jesteś staj normalnie. Normalnie. Ty jesteś palnikiem, a ja jestem czajnikiem na tym palniku.
Stoję. A!
Znaczy nie wiem, chyba, tak tylko mi się... Ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Chodź, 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 chodź.
Przepraszam bardzo, jeżeli ja jestem palnikiem, to ja jestem ta... To ja jestem ważniejsza. <laughs> Czy możesz, gnomie mały, czy możesz przestać mnie pospieszać?
Ła, ła, ła. No przecież jest wszystko w porządku, skaczemy, chodzimy, w ogóle klawiatura hałas...
Hałasuję.
Hała, ła, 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 do góry, do góry, pociągnij mi, pociągnij mi, pomóż mi, pomóż mi.
Wiesz co?
A nie! <laughs> Nie o to chodziło!
Ej! Ej! Wiesz co, to mi się kojarzy z Get Over It. Tak to się ta gra nazywa?
Też mi się trochę kojarzy z tym.
Nie, ona się nazywa Get Over It, tak?
Get over it, tak.
Getting Over It chyba.
Tak. Z tym gościem w wielkim, wielkim dzbanie.
Gdzie jest się takim... Tak, dzbanie.
Jak to się nazywa?
No, kocioł, kocioł, kocioł.
Nie kufel. Kocioł, kocioł, kocioł. Tak, przygarniał kocioł czajnikowi i palnikowi, proszę bardzo.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, czy możemy w ogóle powiedzieć, że ja jestem tym modelem?
Chwila, ale skoro jesteśmy pik whip, to które z nas to jest pik, a które z nas to jest whip?
Ja jestem Pip?
A jestem whip?
Tak, bo jestem Pip?
Aha, ciebie się włącza na palniku, na kuchence i jest pip, a ja jestem whip.
Tak, ja jestem Pip? <laughs> Screaming. O nie!
Czy my tu mieliśmy wejść?
Co ze mną teraz?
Gdzie mamy iść tutaj?
Wiesz co, powiem ci tak, ty jesteś o wiele bardziej uroczy, wyglądasz jak mały gnom, jak mała żaba z tymi małymi twoimi nóżkami, zobacz, jak one chodzą.
Tutaj?
W ogóle, co więcej, wyglądasz, jakbyś miał dresy. Zobacz, jakbyś miał taką fujarkę na górze i masz po prostu kaptur na to.
A tutaj? Hep. No bo to jest mój uchwyt.
To jest fujarka.
To jest uchwyt. O, chodź.
Przepraszam, już idę do ciebie.
Chodź, idziemy. Pyk.
Okej, dobra.
Dobra. Idziemy tu, teraz. Jup, łeb. Ej, to rzeczywiście jest tak getting over it pod tym względem, żeby tutaj po prostu. Czy to jest checkpoint?
Chyba, tak.
Czy możemy tu wejść?
Nie, raczej nie, to chyba nie jest nasz dom.
Okej.
Poczekaj, spróbuję zapukać. Poczekaj, spróbuję zapukać. Halo. Nie, całkowicie jesteśmy olani.
Okay. Możesz im spalić ten dom.
Nie, jesteśmy, słuchaj, jak ci dziwni ludzie sprzedający te odkurzacze.
Ej, czekaj. Teraz w dół?
A jak na górę?
O, wiem, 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 wiem.
Co? Co?
Zejdź niżej trochę. O, nie o to chodziło. Mogłabyśmy tak pod spodem przeciągnąć. Pamiętasz, graliśmy w coś, że tak można było przeciągać postacie.
Tak, coś takiego było. Poczekaj, ja w ogóle spróbuję lewą ręką
Hop, hop, hop. Wiesz co jest najgorsze?
kontrolować.
Ja steruję strzałkami, a ty sterujesz WSAD.
Tak, słucham. Tak.
I ja mam te strzałki, na te strzałki wylałem kiedyś sok pomarańczowy. I te strzałki tak niekoniecznie chcą działać.
Wiesz co? Well, if this isn't the consequences of my own actions.
W sensie... Bo w sensie ja naciskam te strzałki, one tak niezbyt chcą.
Wiesz co?
Musisz zejść. O, dobra. Pyk, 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 hop, czekaj, hop, o, hop,
To brzmi jak twój problem, naprawdę. Kto pytał? Kto pytał? Nikt. No dawaj. Jejku, ja po prostu jestem twoją liną, jestem twoim oparciem, jestem twoim wsparciem.
czekaj. O wiem, najpierw trzeba skoczyć, a dopiero potem
Owszem.
w bok.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. To ja mogę wykorzystać ten moment, zanim oczywiście zrobimy cięcie.
Czy ja mogę tędy?
Nie, nie możesz.
Mogę!
Możesz?
Mogę.
To właśnie tutaj.
Ale te klawisze wcale nie działają lepiej.
Czoklet. Powiem ci tak, ja wykorzystam ten moment, zanim zrobimy cięcie, że jeżeli jeszcze nie dałeś łapkę w górę, drogi widzu, wspaniały tutaj przybyszu na ten kanał, to koniecznie daj oczywiście, żeby było więcej odcinków ze mną.
Ej, ale nie zrzucaj, czemu mnie zrzucasz?
Bo jeżeli ten odcinek źle pójdzie, to Czoklet nigdy nie zaprosi mnie już na ten kanał więcej. Więc ja zapraszam do polajkowania tego filmu oraz do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Widzisz? Nie było cięcia. Widzisz? Zagadałaś ich. Zagadałaś ich i nie było cięcia.
<laughs> I znowu się przyuważyli, dokładnie.
O, dużo lepiej, dużo lepiej, dużo lepiej. Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo. Ja potrzebuję, hej, ja potrzebuję całusa w czoło.
O nie.
Ja potrzebuję całusa w czoło teraz. Jako wsparcie.
O nie!
Widzisz? Widzisz? Nie, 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 nie! Uff, dobrze, że to... Czy to jest koniec? Plex?
Czy oni nam zasugerowali, że co, że my tam dalej nie możemy dalej pójść?
A co jeżeli to jest koniec gry?
Nie.
A co jeżeli to jest koniec gry?
Nie. Nie.
A co jeżeli to jest koniec gry? Było przecież napisane thanks for playing Peach, Peach Witch, Peach Witch.
Nie.
Musimy w takim razie dojść tam ponownie i zobaczyć, czy rzeczywiście nie możemy tam dojść, czy to jest nasz problem, czy to jest problem gry, okej?
Dobra. Okej, co teraz?
Jesteśmy tam. Kto skocze? Kto skocze? Ty?
Ja spróbuję.
Ty, czajniczku?
Ale proszę się nie zrzucaj mnie, bo zaraz zsuwasz mnie.
Przepraszam, przepraszam.
Uwaga. A musisz się troszeczkę zbliżyć, bo będziemy cię ciągnąć.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze do mnie jeszcze trochę.
O tak?
O, dobra.
Ale ja się boję, że ja spadnę.
Uwaga.
No.
Ha.
O, dobra, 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 czekaj.
Jestem, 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 jestem.
He, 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 he.
Skacz, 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 skacz. No i co teraz z tobą jest?
A jakbyś tak... Czekaj, a jakbym tutaj utknął i spróbowała ty byś przeskoczyć.
Ale wiesz, że to jest prawie niemożliwe, ponieważ
O, czekaj, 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 to może inaczej. Przesuń się, przesuwaj się zaraz w lewo.
ja się przesuwam cały czas w lewo.
Puść trochę. He, czekaj.
Na razie, wiesz co, jedyne co widzę, to wibrujesz.
He, he, he.
To chyba nie o to chodzi. Albo robisz breakdance. Ja rzeczywiście spróbuję skoczyć, ale jeżeli ja jestem pod taką...
Spróbuj. Ja cały czas robię tak.
Ale jeżeli jestem... Nie, bo mnie rozpraszasz! Jeżeli jestem pod taką presją, to ja nie wiem, czy mi się uda. Czy możesz przestać?
Spróbuj. Nie mogę, bo inaczej spadniesz.
O. Wiesz co, wydaje mi się, że jest to rzeczywiście koniec gry, ponieważ on...
Ale jak to koniec?
Najwyraźniej ona była tak niezwykle krótka.
Ale tam dalej było przejście.
No, chcesz jeszcze raz?
Tak. Ostatnia próba.
Spróbuj, tylko proszę cię, nie wibruj teraz w powietrzu.
Uwaga.
No, dawaj. Zobacz te twoje małe nóżki.
Dobra, spróbuj. A może wejdź na mnie i skocz ze mnie.
Okej. Czekaj, spróbuję.
O.
Tylko błagam cię, nie spadnij, co?
O.
No właśnie o to mi chodziło.
No.
Lepiej nie spadnij.
Dobra, to nie ze mnie. To, uwaga.
To nie z ciebie już, to już nie z ciebie.
I no.
A!
Dobra, z rozpędu, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się.
Tam nie można skoczyć.
A może tam po prostu nie ma nie ma jakby... Przechodzisz przez to, może tam nie ma po prostu stałego gruntu na tej klocku. Może to jest specjalnie, my tu próbujemy przejść, a ta gra po prostu się tutaj skończyła rzeczywiście.
Nie, po prostu... Mi się wydaje, że się ona po prostu skończyła. Tak jakby to jest zbyt dziwne.
A.
No tak, rzeczywiście. Wcale nie przechodziliśmy tej gry około 4 razy albo 5, żeby zauważyć, czy rzeczywiście jest dalszy koniec, moi drodzy.
Moi drodzy,
Dokładnie.
ja myślałem, że to będzie jakaś fajna, przynajmniej dłuższa gra na przynajmniej ze 2 odcinki, albo przynajmniej będziemy przechodzić z pół godziny.
Ale im więcej łapek w górę, tym ta twarz się pojawi na tym kanale. Am I right, ladies, or am I right, ladies?
Jeśli znajdziemy jakąś gierkę koopową, to bardzo chętnie. A póki co, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. 8 minut świetnej zabawy.
Całkowitej. Wcale nie ma takiego egzystencjonalnego bólu w moim sercu.
Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym i cześć.